Natomiast ona zaczęła, no, wydaje mi się, że medycyna estetyczna już nie jest tylko i wyłącznie takim zawodem technicznym stricte, czyli my naprawiamy błędy natury, tylko coraz więcej jest badań naukowych w związku z popularyzacją tej dziedziny. No, zaczęto wykonywać coraz więcej badań naukowych i coraz więcej preparatów wprowadzać na rynek, które mają właśnie takie właściwości bioregeneracyjne, co nam pozwoliło mm, też no, polepszyć, to znaczy firmom, które produkują te produkty, um, polepszyć technologicznie te produkty, czyli e, zaczęliśmy pytać, e, zaczęliśmy badać, zaczęliśmy pisać publikacje, czyli jakie, jak, do jakich procesów starzenia dochodzi i jak możemy z tymi procesami starzenia e, no, walczyć. E, I dlatego stała się to bardzo ciekawa, wręcz no, naukowa dziedzina e, medycyny.